Cześć, witam wszystkich na moim nowym kanale. Ja mam na imię Karolina. E, witam wszystkich w tym nowym wyzwaniu, którego postanowiłam się podjąć, a mianowicie Not So Berry Legacy Challenge e, autorstwa Kylie, lilsimsie i Zoe AlwaySimming. Podam Wam oczywiście linki do kanałów dziewczyn e, na dole w opisie. E, jest to moje pierwsze wideo tutaj na YouTubie, także proszę o wyrozumiałość. E, jeszcze nigdy nie nagrywałam żadnych gameplayów, także jest to coś nowego, zarówno dla mnie. No i zobaczymy, jak to w ogóle będzie. Pozwólcie, że yy, przedstawię Wam simeczkę, ale zanim do tego przejdziemy, chciałabym pokrótce przeczytać Wam, o czym jest to wyzwanie. Opis wyzwania. Czy podoba Ci się tęcza? Czy podoba Ci się pomysł grania kolorowymi simami, ale nienawidzisz kolorowych simów? Czy chcesz poradzić sobie z aspektami gry, których wcześniej nie używałeś? Mam wyzwanie dla Ciebie. Witamy w wyzwaniu Not So Berry Legacy, dziesięciopokoleniowym wyzwaniu, które koncentruje się na jasnych kolorach i nowych doświadczeniach. I tak, jest dziesięć pokoleń tego wyzwania. Każde pokolenie ma jakiś tam swój kolor. Nasze pierwsze pokolenie ma kolor miętowy. I tak, podstawowe zasady wyzwania to: każdy spadkobierca musi reprezentować kolor generacji. Włosy, makijaż, ubrania, ale kolorowa skóra nie jest konieczna. Oczywiście jest to opcjonalne, ale stanowi dużą część zabawy. Dalej. Kolory małżonków nie mają znaczenia, ponieważ nie są częścią wyzwania. O ile nie podano inaczej, możesz zrobić w tej kwestii co zechcesz. Można używać kodów na pieniądze, ale nie nadmiernie. Sugestia: używaj kodów na pieniądze dowolnie podczas budowy swojego domu, ale żadnych kodów później. I ja też tak zrobiłam, ale zaraz domek zobaczycie. Możesz żyć tam, gdzie chcesz, chyba że jest to określone w regułach generacji. Każde pokolenie ma wypełnić zarówno kariery, jak i aspiracje spadkobiercy, chyba że wyraźnie stwierdzono inaczej. Zachowaj normalną długość życia simów. I tak. Pokażę Wam moją simeczkę. Wejdziemy sobie do edycji w kasie. I tak, pierwsza generacja to kolor miętowy.
Lava.
Przedstawię Wam moją simeczkę Michaela Minty. Tak sobie ją nazwałam. Eee, no nie wiem, jakoś tak mi się podobało to imię, a nazwisko, wiadomo, generacja miętowa, więc jest Minty.
E, tak wygląda moja simeczka. Może trochę dziwnie to wyglądać, bo ja mam tego moda na wzrost, e, ale dobra, nieważne. I tak, przeczytam Wam pokrótce o tej pierwszej generacji, jakie są zasady i na czym to się ma opierać. E, generacja pierwsza mięta. Jesteś psotnym naukowcem, który naprawdę kocha kolor mięty. Jesteś napędzany karierą, ale wciąż masz czas na głupie psikusy i wycieczki z najbliższymi przyjaciółmi. Kochasz luksus i chcesz najlepszego dla siebie i swojej rodziny. Cechy. Wegetarianka, materialistka i zazdrosna. I wszystkie te cechy mają kolor zielony. E, I kariera, e, kariera to zaraz, e, a aspiracja to wcielenie złośliwości. Złośliwości. I tak, zasady. Co musimy osiągnąć, żeby przejść dalej? E, osiągnij ostatni poziom kariery naukowca i wypełnij aspirację wcielenie złośliwości. E, osiągnij maksymalnie poziomy umiejętności, złośliwości i logiki i zbierz kompletną kolekcję pierwiastków. To będzie dla mnie bardzo trudne, bo nigdy tego mi się nie udało zrobić, no ale tak, to będzie trzeba. I tak, to jest Michaela. Um, pokażę Wam jej stroje, bo ma ich dosyć sporo. To jest e, pierwszy strój codzienny. Tu mamy drugi. Tutaj trzeci. Uwielbiam tą koszulę. Świetna jest. I czwarty. E, stroje oficjalne, a znaczy jeden strój oficjalny jest taki. Fajna ta fryzurka też jest. E, ups, zobaczcie. Strój sportowy, taki, takiego kotyczka ma. A, ma jeszcze tatuaż tutaj w ogóle. Zobaczcie sobie, taki, taki o, taki taki. Ehm, tak, sportowy. Do spania ma dwa, jeden taki, te kapciochy takie krótkie są przesłodkie. Ehm, to jest pierwszy. O, coś z myszką mi nie halo. To jest drugi. Jakie? A ma kolczyk w pępku też. Ehm, czekajcie chwilę, problemy jakieś z myszką. Już jest chyba. E, to jest strój na imprezę. E, tak, na imprezę wygląda tak. Strój do kąpania. E, ma trzy stroje aż na gorącą pogodę. Bo mamy teraz w grze bodajże wiosna albo lata, nie pamiętam jak ja tam ustawiłam. No ale tak, to jest pierwszy, drugi i trzeci. I strój zimowy wygląda tak. Starałam się zrobić ten kolor miętowy w każdym tym stroju. No, wyszło raz lepiej, raz gorzej, no ale wiecie jak to jest. I tak, to jest Michaela. Ma jeszcze taki kolczyk fajny w nosie. No i tyle. Wszystko Wam pokazałam tutaj w tym kasie. I tak, przejdziemy sobie do jej domku. Pokażę Wam jej domek.
Dzisiaj będzie taki odcinek wprowadzający. A, jeszcze napomknę, że gram na tym takim save'ie, e, ojej, niestety nie pamiętam nazwy autorki, ale podlinkuję Wam go. To jest taki save, gdzie ona zmieniła różne budynki, dodała, tam edytowała, simowie są inni, nawet te nazwy tutaj w tych miastach są pozmieniane. W niektórych, nie, tu od Windenburga już jest normalnie, ale te cztery pierwsze to pozmieniała. I są też fajni tacy simowie, których zrobiła, także bardzo mi się podobało to, ten koncept w ogóle, żeby jakoś inaczej zacząć, bo zawsze wiecie, są ci sami simowie i w sumie szybko się to nudzi. No ale dobra, a jeszcze ściągnęłam sobie taką rysunkową mapkę, to jest Newcrest tak w ogóle. No. I tak, tu jest jej domek, domek Michaeli, wchodzimy sobie i pokażę Wam go, jak on wygląda. Okej, jesteśmy. Tak wygląda domek z zewnątrz. E, nic specjalnego. Ja go pobrałam z galerii i go przerobiłam trochę. E, no. Okolica fajna mi się wydaje, te domki właśnie sąsiedzkie są super. Tak ładnie tutaj jest. Sama chciałabym tu mieszkać. <laughs> E, a domek już Wam pokazuję, tylko opuszczę. O, nie to. Czekajcie, bo tu nie widzę przez program do nagrywania. O. I tak, ja powiem od razu, że nie jestem jakaś super w budowaniu i meblowaniu. Starałam się, a wyszło jak wyszło. Mm, tak, tu mamy taki um, korytarz z salonem razem połączonym. Tak to wygląda ze ściankami. Nic tu za bardzo nie ma udekorowane jakoś tak super, mega, bo no bo dopiero się wprowadziła, no i Jezu, <laughs> co tutaj dużo mieć, nie? Trzeba mieć miejsce na ścianach na jakieś zdjęcia czy coś tam. Jak będziemy grać, to na pewno, na pewno jakieś zdjęcia i tak dalej się um, zrobi. Tutaj jest taka sypialnia. Um, mam parę modów tutaj, ale niezbyt dużo. Tutaj jest kuchnia. Kuchnię bardzo lubię. Fajna jest ta lodówka, też jest modów z tymi zdjęciami. Tutaj jakieś tam pierdółki. Ten kolor miętowy na tych szafkach i na tej... Ta kuchenka jest boska po prostu. Uwielbiam ją. Tu ma taki mały stolik i te krzesełka z tym księżycem. Ja w ogóle uwielbiam motyw księżyca, takich gwiazdek, wszystkiego, to strasznie mnie to jara. <laughs> I dałam takie krzesło. Ehm, łazienka ze ściankami to wygląda tak. Pralkę da... O kurczę, nie dałam sznurka do prania. Dobra, muszę to naprawić jeszcze za chwilę.
No i tu jest taki pokój, powiedzmy, do takie niby biuro, ale to będzie pokój naszego przyszłego dziecka. E, tak, kiedy będziemy zaczynać drugie pokolenie, to, to będzie przerobione na pokój dzidziusia. I tak to wygląda, słuchajcie. E, nic specjalnego. No tak, e, może przejdziemy sobie do rozrywki. A, powiem jeszcze o tej pracy. E, Michaela musi mieć karierę naukowca i trzeba ją przejść do końca, żeby e, ukończyć wyzwanie właśnie dla tego pierwszego pokolenia. Także włączymy sobie grę. <clears throat> Ona sobie je jogurt, ale dobra, nie jedz, bo nie potrzebujesz w sumie. E, I tak, zatrudnimy się do tej kariery naukowca i jutro, e, a nie, jest sobota, to jutro jeszcze nie, w poniedziałek pójdziemy sobie do pracy razem.
Ah.
Okej.
Uh-huh.
I tak, e, ja jej tu zaznaczę, żeby ona coś zrobiła, w sumie nic nie potrzebuję, ale dobra, to sobie weź rozmyślaj to, żeby sobie tą logikę wbić, bo logikę, e, logikę, majsterkowanie chyba, nie, czekajcie, muszę sobie to... E, tak, złośliwość i logika musi być wypełniona maksymalnie, także zacznijmy sobie nad tym pracować. No i ta złośliwość, nie? Kurczę, ja nigdy nie robiłam tej aspiracji, także będzie ciężko, no. Zresztą ta złośliwość, zobaczcie na tą simeczkę, ona jest słodka, w ogóle nie, nie pasuje do takiej złośliwej, no ale okej.
Oh, Miaxa.
Jakoś to przebolejemy. Eee, tak. I... No nie wiem. Fajnie by było poznać jakichś sąsiadów, może zaraz tu do nas przyjdą e, nas odwiedzić, bo wiecie, ten komitet powitalny jest, a ja dopiero co ją tu wprowadziłam, jeszcze nie grałam na tym. Co ona chce? Sprzątnij. Nie chce ci się grać w szachy, co? Może skoczymy sobie do parku albo coś, żeby poznać kogoś, albo to o, skoczymy sobie do kawiarni. To jest bardzo dobry pomysł. E, emeczka. Tutaj mamy taką fajną kawiarnię właśnie w Newcrest. Utopia Cafe. No, pójdziemy sobie tu na kawkę i może kogoś poznamy z okolicy. I tak, trzeba będzie też się rozmawiać z jakimś facetem, <laughs> potencjalnym tatusiem e, dla naszego przyszłego pokolenia. Nie wiem, ile mi to zajmie, żeby to ukończyć. E, bardzo prawdopodobnie, że będę grała e, Że będę grała po prostu poza nagraniem też, nie? Żeby to jakoś yy, opornie nam tutaj nie szło, bo na pewno yy, to wyzwanie zajmie trochę czasu. O, Kejla się przyprała. Fajny strój yy, na gorącą pogodę. Mamy gorąco i mamy, a mamy lato, ale czemu dzień ostatni? Bez sensu. Muszę to zmienić, bo chciałam w ogóle od wiosny zacząć. O, tu jest jakaś simeczka. Może poznamy ją. Chodź, przyjazne powitanie. Musimy też zrobić sobie jakichś wrogów, bo tam jest w tej złośliwości, że nie lubicie dwóch simów.
Niara. <laughs>
Mm.
Okej.
Dag dag.
Uh-huh.
Pogadajcie sobie może.
Wabarani Chari.
Narzekaj na upał. Ta się zablokowała tam.
Zabris Kithara. Snubara.
Simy to po prostu są świetne.
Dubnatimpi. Watanushi.
Czasem się blokują, takie bagole są, że czasem śmiechy niezłe są.
Dawi Mabara. Seneke Belindi. Bobsini Nabora. Shazzle?
One sobie gadają, a ja w międzyczasie...
Saquinario? Shiba Lahar.
O, jaka fajna simeczka.
Zombo.
To się wszyscy blokują na tym.
Zorbo.
Pokażę wam ten, e, tą kawiarnię, bo jest fajna bardzo, nie? Taka, od tutaj jakby taka, nie wiem, wyprzedaż garażowa czy coś w tym stylu. Fajnie to wygląda.
Yam Pashushi.
Lubię takie klimaty.
Shubi. Bimia.
E, tak, a co oni tu? Aha, ona <laughs> chyba tam sprząta tą miskę po jogurcie jeszcze, nie wiem, co ona tam jest. Może zamówimy sobie coś? Zamów. O, mamy tylko piętnaście simolonów, słuchajcie. Co ona sprząta? <laughs> Dobra, nieważne. Mamy piętnaście simoleonów, bo tak. W zasadach tego wyzwania było napisane, że można, e, można używać kodu, ale tylko do swojego pierwszego domu. E, a później już nie, tylko można sobie wybudować wymarzony dom. Ja też nie chciałam Bóg wie jakiego, wiecie, luksusowego mega, e, mega willi czy coś w tym stylu. E, więc wzięłam sobie taki domek e, i tak, ja sobie wzięłam ten kod na e, jak się wprowadza sima, co jest, co można wprowadzić, gdzie się chce. I potem odjęłam pieniądze do zera, ale ona tam zarobiła, bo ja coś tam przerabiałam w domku i tam wpadły te piętnaście, dobrze, to już się zostawię, będzie miała tą kawę chociaż. Na miejscu sobie wypijemy, hmm, weźmiemy sałatę. Muszę pamiętać, bo ona jest wegetarianką, żeby jej nie dać yy, nic z mięsem.
Schwabe. Tharg.
Ale to nie powinno być dla mnie trudne, bo ja sama jestem wegetarianką. Także jaki ten, jaki look.
A crew.
Co on ma? Słuchawkę jakąś.
Fajny jest ten zawód baristy w Simsach. Ja też jestem e, baristą, w ogóle pracuję jako baristka w e, kawiarni.
Buma Samsomog.
Także uwielbiam zawsze na to patrzeć, te, te interakcje w ogóle świetne to jest.
Bonnie. Wabarani Zimze. Bayumi. Jaspa Xin.
Ona sobie gada z nim.
Taba Fondo Be Bakala.
O, zrobił nam nasze latte.
Taba Arbol.
To jest latte, tak?
Subu with.
Tak.
Bimia.
To wypij sobie.
Wabarani Charib.
Dobra, nie gadaj już z nią. Ona sobie to zaznaczyła z nią.
Zabris Kithara.
Może do niej zagadamy? Fajna simeczka. A, bo dobra, poszło sobie. Nie będę z nią gadać. Eee, Okej. Pijemy kawę. Fajna jest ta simeczka. Fajnie mi wyszła. Cieszę się z, właśnie z tego, jak mi wyszła.
Merkel Zira?
Gada z tym baristą nadal? Nie.
Poppin Pashushi?
Bjorn.
Shibi. Bimia.
Bjornem gada. No dobra, no.
Zazim.
Trzeba poznać trochę tych ludzi. Tu jakaś Sabrina. To są ludzie z tego save'a, chyba to ta autorka tego save'a ich zrobiła, wiecie? Ja tu kilku też pobrałam z galerii. E, takich, wiecie, potencjalną przyjaciółkę dla e, naszej Michaeli, no i potencjalnego, e, nie wiem jeszcze czy męża, wiecie, bo nie wiem, czy ona będzie miała męża. Myślałam, żeby, e, żeby miała dziecko, ale nie miała męża. O, taka samotna mama, co ona robi?
Baranga. Gilna Charp?
Jedzenie! Przecież ty nie jesteś głodna! Pieniędzy nie masz!
<gasps>
O nie! O, cztery ci zostało, no. Bułeczka, no dobra, jak masz ochotę, no to sobie zjedz. Skoro musisz. Bułeczka. Fajna jest ta kawiarnia, jest świetnie zrobiona. O, to jeszcze jest piętro jedno. Co tu jest? Jakieś... A, szachy, książki, komputery. Te komputery jak fajnie są zrobione. Taka kafejka internetowa, czy coś w tym stylu. Jak tu dużo tych komputerów jest. Tam na dole jeszcze były. Ta szafa garderobiana. Myślałam, że to pralka. Um, Okej. No dobra. Trzeba będzie dbać o linię, żeby nam nie przytyła nasza Michaela. No, jak przytyje, no to trudno. Jak jej się chciało brać, o, idzie jakiś do nas. Może zagadamy do niego. Skoro chce się przysiąść, no to przyjazne.
Ah, Susul.
Wiktorek.
Quote Bo.
Rozmawia o zainteresowaniach.
Dabishi Slekum?
Yibs.
Nie lubię much.
And Kuya.
<laughs> Ale tematy.
Suchimi Geza. <laughs> Weasel Fraba.
Uh-huh.
Abode Quark.
Pogadajcie sobie. A to kto?
Ke West.
Tasza.
Oh.
Chabe Sturka.
Oh. <laughs>
To się tak ona liciarsko
Dag dag.
Ringo.
przyjazna. Ona do tego się tak...
Sul.
Ah, Susul.
<laughs>
Shamagra. Sublurf Baroda. Ruhana. Apollo Chaba Krezo.
Może chodźcie, skłamiemy na temat kariery zawodowej, żeby ona tą złośliwość wbiła sobie troszkę.
Dag dag. Finalibo. Senzibi Jalurba
Ah.
Mamy logiki troszeczkę liźnięte.
Rinka. Yakalo.
A to złośliwość?
Wesibu Ukenik.
Huh?
Złośliwe.
Kapow! Yawada Zomaz?
Niedorzeczną plotkę zacznie rozsiewać, okej.
Huh?
O jest! Udało się.
Watanabe. Sensibi Kiniku Swarfa.
Dzięki odkrytej w sobie złośliwości Michaela będzie mogła wykonywać sztuczkę z ręcznym bryndczykiem oraz kilka innych złośliwych interakcji.
Oh, About. Sanzizi Katuki.
W miarę rozwoju umiejętności odblokowane zostaną nowe złośliwe interakcje. A tu mamy już wykonaj dziesięć podłych lub złośliwych interakcji. Nie lubicie dwóch simów. Nie, nie zamawiaj nic, bo nie masz pieniędzy. No co ty? Sikuć się chce, to chodź siknij. Trzeba tu znaleźć y, toaletę. Czekajcie, która to jest damska. A one są takie i damskie, i męskie. Ty siknij tutaj.
Bamufa. Ha.
Okej. Dobra, poznaliśmy sobie trzy osoby w sumie. To jest właśnie przez tego moda na wzrost. Słuchajcie, to, że tak głowę obcina. Ale to nie przeszkadza mi to zbytnio. A ja fajnie jest mieć tego moda, bo tak, o matka, jak dużo tych simów tutaj. Fajnie. Ehm. No dobra, słuchajcie, wypiłyśmy kawę. To może pójdziemy sobie teraz gdzie indziej, do jakiegoś parku. Zobaczymy, czy jest tutaj jakiś park właśnie, wiecie? I sobie tam pójdziemy. A, na spacer po okolicy. Eee, park, tu jest park. Tu zaraz, niedaleko. To chodźcie do parku. Okej, jesteśmy w parku. I chodźcie się tu rozejrzymy troszkę. O, może pogramy sobie w szachy z tą babeczką. Chodźcie. A nie można grać razem, a bo trzeba z nią powitać najpierw. No to powitaj. I pograjcie sobie.
Maya. Uh-huh. Malade.
Prędzej i stąd.
Oh. Menzu.
To też jest kawiarnia. Nie, to taka jest... Lody można sobie tu zrobić. Taca z napojami, kawa. To taka ym, atrapa kawiarni. <laughs> E, Okej. A tu co jest? Taki ten... Do koncertu, fajnie. Tu mamy boisko, fajna ta parcela. A tu dla, dla dzieciaków. Będziemy mieli gdzieś przychodzić z dzieciaczkiem naszym w przyszłości.
Grinza.
Ula.
<laughs> Buena.
Ah.
Jakaś babeczka przyszła, to chodźcie, też ją powitamy.
Mm. Ah.
Sul
Może złośliwe z nią zrobimy.
Gafa. Umbira. Sao.
Eee, to co za plan?
Tongufu Arabao. Oh, Sababa.
Oh, Binba. Ah, Nopsa.
Hmm.
<laughs> Woo!
Tu żegnaj.
Ha
Bemboy, Prita.
No nic tu nie będę odklikiwać.
Ah.
Uh, Meg.
Niech sobie grają.
Meg.
Tu dzieciaków też widzę trochę jest.
Oh. Nistevie Flina. Shelsh.
Hmm.
Sigluna Payun.
Tak. Um,
Subao Gaunu.
włączyłam tą sławę tak w ogóle.
Meg. Binba.
A tu jeszcze ma cechę nikczemna przez tą aspirację.
Ah. Wehe Gana Nilsy.
Nikczemna, Boże, jakie to cechy.
Dala.
<laughs>
Shibi Yaba.
Grają sobie.
Mekchate. Wibs. Oh.
Fajnie by było, jakbym miała Michaela jakąś fajną przyjaciółkę, wiecie?
Sheshe. Winkaka Baru.
E, ja tutaj ściągnęłam simki i troszkę je przerobiłam w galerii.
Washa. Baribi.
E, nie wiem, może tutaj gdzieś się spotkamy. To by sobie poznała którąś z nich.
Barangi?
I właśnie mogłyby zostać przyjaciółkami.
Dag.
Ale zobaczymy, jak losy się potoczą. Dobra, jeszcze coś złośliwego byś mogła zrobić.
Malady. Golarga Slonkim. Bye, Boy.
Przestróż. Dawaj syrenę.
Russia.
Jak to będzie wyglądać?
Jumpapona Tej. Niwa.
Aha. Miara.
Sombisi. Moibu.
Niziutka jest w porównaniu do tych dziewczyn.
Yasafena. Ribadeso. Lami Noop. Uksapa.
Benorf Nurks.
Ups, mi się skoczyło.
Inja, Inja, Hispa.
<laughs> To się śmieje, a nie ma jej tego za.
<laughs> Amikasaur?
Co tu jeszcze?
Ragabor.
Złośliwe.
Blanca Cork Cool.
Zacznij rozsiewać niedorzeczną plotkę.
Uh,
Falabo. Skunk Glaffin.
A ona nas lubi?
ah.
Lubi. Zobaczcie, nawet przez te złośliwe e, interakcje to nas lubi.
Wasabazenka. Zombu Monet.
Ah.
Niborf.
To takie są bardziej żartobliwe niż złośliwe, nie?
Shawa Bembi Guans. Yanafe Watini.
Eee, Kasę poszła już.
Golarga Finosa. Squaz Punze.
Znowu już nam rosną fajnie kontakty.
Poppy Narble. <laughs> Frange. Washa Zabris. Baribi Damsu.
O, tutaj te, ten tramwaje w tym Newcastle świetny to jest, uwielbiam.
Flish? Ando. Hey. <laughs> Rouge.
No i co?
Naps. Gelbador. Damsagar. Fitwini Datsu. Huh. Wib. Balafoy Camus. Awavine. Fumu. Watso.
Gadają sobie.
Watso. Hish. Runa. <laughs> Kush. Finib Nitva.
Zdobyte umiejętności komediowe.
Lissarau.
Guma. Oh, Wavine.
Um, opowiem...
Nibs.
A dobra, poszła już. Nieważne. No i co będziemy robić? A tu co można? Baw się. A, baw się. Jak to będzie wyglądać? Ja nigdy tego nie lubiłam w Simsach. <laughs> Jak fajnie! A to ta sama animacja, co się bawią w kałuży i w tym zraszaczu.
Web.
Także nic ciekawego. Sypę mydło. To do złośliwych nam się zaliczy. Polska sobie.
Eva. Muska.
Te klapki mogłaś zdjąć <laughs> do tego, ale dobra.
Baru.
Klapki się zamoczą. Syp mydło. <laughs> Patrzcie, nikt nie idzie. <laughs> O, świetne. O, drugi poziom już mamy. Mikiela może trollować na forach używając komputera i tabletu. A, fajnie. A co ona chce wyrzucić? No weź, nie sprzątaj. Em, dobra, moi mili, mam e, wrażenie, że to by było na tyle w tym parku. Idziemy do domu. Okej, jesteśmy w domu i w sumie jesteśmy okej tutaj. Em, no chodźcie, potrolujemy się na forach. A co tam? Gdzie to jest teraz? Społeczne chyba, nie? Tak. <laughs> A czemu mi się odklika? A, może ona tu nie może usiąść. A, bo ja źle komp ustawiłam, wiecie? Czekaj, dajcie mi chwilkę. Dobra, teraz spróbujemy. Przesunęłam trochę tego kwiatka, bo on tutaj chyba przeszkadzał. Społeczne trole na forach. O, teraz zatrybił. No i dobra. Potrolujemy sobie troszkę na forach, czemu nie? Ta złośliwość nam, no drugi poziom już całkiem nieźle, jak na pierwszy odcinek uważam, że spoko. Trzeba będzie tą logikę podbić, ale myślę, że logika to nam będzie też wzrastać, jak będziemy w pracy na tych takich maszynach. Ja w karierę naukowca grałam chyba raz, ale no, nie, nie, nie doszłam do końca w niej, także zobaczymy, jak to będzie. No, potroluj sobie chwilkę i... I tak, tutaj jest ta tablica na pierwiastki, ja jej to kupiłam. Nigdy tego nie używałam, ale widziałam na innych kanałach właśnie w tym challenge'u, bo sobie trochę oglądałam, e, że ludzie właśnie kupowali to swoim simom. No ja też kupiłam. Tutaj można te pierwiastki włożyć na tą tablicę.
A ten sznurek na pranie muszę kupić, ale dobra, nie mam teraz pieniędzy, więc będzie trzeba trochę zarobić i wtedy się kupi, bo nie chcę już e, robić tymi kodami. Tylko raz zrobiłam na potrzeby tego domku. E, no. O, co się z... Aha, wykonaj te interakcje podłe.
Corba.
I gra sobie w grę. <laughs>
Nurch.
Dobra, kochani, myślę, że e, tutaj zakończymy. Zaraz Mikaelę położę spać, może sobie jeszcze zjemy jakąś lekką kolacyjkę. I e, wrócę do Was, jak będzie poniedziałek tutaj w Simsach. I zmienię tą porę roku na... może na początek lata, bo no nie chcę, żeby była jesień już bez sensu, bo ja sobie ustawiłam na lato, a to mi przeskoczyło. Nie wiem dlaczego. Dobra, w każdym razie dziękuję Wam za oglądanie em, i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, pa!